Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pragnę podzielić się z Wami moim ulubionym przepisem na pierniczki świąteczne, które zawsze się udają i szybciutko znikają. Zanim jednak zaczniemy, yy, pragnę życzyć Wam zdrowych, pogodnych i mam nadzieję, że spędzonych w rodzinnym gronie świąt. A teraz przejdźmy do filmu. Zapraszam. Oto jak wyglądają pierniczki, którymi dzisiaj będziemy się zajmować. Te pierniczki robiłam niecały tydzień temu. Otrzymałam około sześćdziesięciu ośmiu sztuk. Tutaj w tym słoju zostało tylko dziesięć. Dzieciaki je uwielbiają. Bardzo szybko znikają, więc dzisiaj robię je raz jeszcze. Z przepisu otrzymasz od sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu sztuk ciastek. A oto składniki, jakie będziemy potrzebować. Mąkę puszystą tortową, miód, na przykład wielokwiatowy, sodę, kakao, margarynę. Ja dodaję również mojej domowej roboty syrop z mniszka lekarskiego. Mieszam go z miodem. Jeżeli nie macie, oczywiście możecie użyć tylko miód. I przyprawy korzenne. Ja mieszam przyprawę do piernika z przyprawą do ciasteczek korzennych. Tutaj mamy anyż, a tutaj mamy jeszcze nasiona kolendry i liść laurowy. Więc ja sobie mieszam te dwie przyprawy. Moim zdaniem ciasteczka jeszcze bardziej pachną i smakują ciekawiej. Teraz ja sobie steruję wagę z garnuszkiem i będę powoli dodawać moje składniki do garnuszka. Będę musiała roztopić masło i podgrzeję przyprawy, by wzmocnić ich intensywny zapach. Do garnuszka wrzucam sto trzydzieści gram margaryny. Tu mam jeszcze jakąś taką z ostatniego pieczenia. sto trzydzieści gram margaryny lub masła. Następnie dodaję dwieście gram płynnego miodu i pięćdziesiąt gram syropu z mniszka lekarskiego. Powiem Wam, że kiedyś robiłam tylko z miodem, ale skończył mi się miód i musiałam znaleźć substytut. Raz użyłam syropu daktylowego, a potem syropu z mniszka lekarskiego. Ciasteczka wychodzą bardzo dobre, a jeżeli nie macie ani miodu, ani syropu daktylowego, ani syropu z mniszka lekarskiego, możecie po prostu użyć cukru. Chodzi o substancję słodzącą. Dodaję łyżkę kakao i wsypuję przyprawy korzenne. Przyprawę do piernika i przyprawę do ciasteczek korzennych.
Całość umieszczam na palniku i podgrzewam delikatnie na niskim ogniu, tak tylko by masło się roztopiło. Cała margaryna już się roztopiła, teraz nasz słodki czekoladowo-korzenny płyn odstawiamy do wystygnięcia. W czasie, gdy nasz miód i margaryna stygną, odmierzam sobie czterysta gram mąki. Do mąki dodaję łyżeczkę sody. Soda powoduje, że ciasto jeszcze bardziej ciemnieje i lekko urośnie. Łyżeczka sody. Sodę z mąką mieszam. Ostudzony czekoladowo-korzenny płyn przelewam do mąki z sodą. Na początku całość mieszam łyżką, a następnie będę wyrabiać ręką. Tak wyrobione ciasto przykrywam folią kuchenną i wstawiam do lodówki na minimum dwie godziny. Ciasto możecie przygotować dzień wcześniej. Ono powinno postać w lodówce po to, żeby stwardniało, tak by móc je rozwałkować. Możecie przygotować sobie to ciasto dzień wcześniej i dopiero następnego dnia wykrawać ciasteczka i je wypiekać. Minęło już dwie godziny, ciasto stwardniało. Teraz przekroję je na pół, by stworzyć dwa blaty do wycinania ciastek. Teraz biorę ciasto, rozgniatam je trochę, wyrabiam jeszcze w ręcach na okrągło i jak widzicie, ciasto pęka, jest bardzo kruche, więc podczas wałkowania ciasta musimy to robić krótkimi, energetycznymi ruchami, tak by nie rozciągać ciasta, bo ponieważ ciasto będzie nam pękać, musimy to robić dosyć zgrabnie i delikatnie. Górę ciasta również sobie trochę posypię mąką i wałkujemy na cienki placek, mniej więcej o grubości pięciu milimetrów.
Mój blat już jest gotowy i teraz chyba najfajniejsza część, czyli wycinanie różnych kształtów. Ja mam renifera, Mikołaja i elfa. Gdzieś miałam choinkę, ale zapodziałam. I to jest ta właśnie najfajniejsza część, w której można zaangażować dzieci i na pewno sprawi im to wielką frajdę. No to zaczynamy zabawę. Teraz wkładam ciastka do piekarnika na piętnaście minut. Następna partia ciastek to Mikołaje i elfy i przy tych ciastkach zrobię małe dziurki, przez które będę mogła przeciągnąć sznurek i użyć te ciastka jako ozdoby choinkowe. I teraz za pomocą takiej zwykłej rurki do napojów wycinam sobie małe, małą dziurkę, małe kółeczko, przez którą będę mogła później przeciągnąć sznurek. Moje siedemdziesiąt cztery ciasteczka już są gotowe, upieczone, ostudzone. Porównując z ciasteczkami, które piekłam w zeszłym tygodniu, są troszkę jaśniejsze. Wydaje mi się, że chyba dodałam wcześniej więcej kakao. Z przepisami nie jest też tak, że musicie się ich restrykcyjnie trzymać, można je modyfikować, możecie robić według uznania i potrzeb. Pierniczki już wiszą na choince. Pierniczki możecie przechowywać w szklanym słoju, plastikowym pojemniku lub metalowym. Jeżeli przechowacie je w lodówce, one jeszcze bardziej stwardnieją. Możecie je ozdobić lukrem, jak tylko chcecie. Więcej szczegółów na temat pierniczków oraz przepis znajdziecie na stronie w w w kropka zielone hobby kropka com kropka p l. Tymczasem ja żegnam się z Wami i jeszcze raz życzę Wam wesołych świąt.